Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z Wami w ostatnim odcinku Vlogmasu 24. Ja już, jak widzicie, jestem gotowa, za chwilkę jedziemy do rodzinki, ale może od początku zobaczmy, jak wyglądał ten dzień. Z samego rana postanowiłam jeszcze troszkę posprzątać, ogarnąć i zobaczcie teraz, jak to wyglądało. Przygotowałam też sobie już pościel, żeby właśnie przebrać ją dzisiaj właśnie z rana, ponieważ no chciałam, żeby była taka czyściutka na wieczór, miła, bo ta jest ładna, ale już niestety czas na nią do prania. Ta ma takie czerwone elementy, więc myślę, że też będzie spoko. I też wyciągnęłam sobie nowiutką piżamkę, żeby właśnie mieć już przygotowaną na wieczór. Ona jest z Sinsaya i tak wygląda, jest takie ciastki, więc też jest piękna. Zabieram się za ogarnięcie tego tutaj na łóżko. Później oczywiście było pakowanie prezentów i z tego wydarzenia też przygotowałam Wam materiał. Nie pokazywałam konkretnie, co kto dostanie, ale mam nadzieję, że co nieco mogliście tam zobaczyć.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. A jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling beat. That's the jingle bell rock.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. I'm mixing and mingling the jingling beat.
Otwórzmy jeszcze tylko ostatnie okienko. Jest największe. I mamy tu kosmetyczkę różową. Ona jest taka bardzo chropowata. No, trochę to akurat nie fajnie. Może nam pozahaczyć trochę rzeczy, no ale okej. Fajnie, że jest dosyć spora. A w środku jest zestaw pędzli. 2, 4, 7 pędzli, tak? Tutaj mamy, więc myślę, że całkiem spoko, fajnie. I teraz pozostaje już tylko zapakować jedzonko, które przygotowaliśmy i zabrać je ze sobą. Jedziemy właśnie do rodzinki. Ale też chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dziękuję bardzo, że jesteście ze mną. No i mnie wspieracie w jakiś sposób jednak, bo oglądacie te filmy. Jeszcze raz bardzo dziękuję i myślę, że do nowego roku już, bo myślę, że teraz zrobię sobie taką przerwę, gdzie spędzę trochę właśnie tego czasu z rodziną. Bez nagrywania, na luzie, taki czas dla nas. Jeszcze raz bardzo dziękuję i do następnego. Pa!
Should old acquaintance be?